Hej wszystkim! Wreszcie nadszedł czas na nowy odcinek rysowania Waszych prac, czyli serii, która polega na tym, że ja zadaję Wam temat do kolejnego odcinka, który pojawi się za 2 miesiące właśnie na tym kanale. Wy rysujecie, dodajecie do tego opis, no i ja wtedy odtwarzam Wasze prace na odcinku po swojemu, w takim swoim stylu. Wybieram aż 4, więc na dzisiaj przygotowaliśmy razem temat ryby. No i dostałam naprawdę fajne rysunki od Was, także nie mogę się już doczekać, aż narysuję je po swojemu. Pamiętajcie, że jeżeli Wasz rysunek nie znajdzie się tutaj w głównej części, czyli tam, gdzie odtwarzam je, no to wtedy już na samym końcu pokażę Wam również inne prace, które przesyłaliście mi do tego odcinka. Pamiętajcie, że aby nie ominąć żadnego odcinka, to można zasubskrybować mój kanał, włączyć dzwoneczek, na dole jest taki przycisk właśnie subskrybuj, a my zaczynamy. Pierwszą pracę, którą dzisiaj odtworzę, dostałam od Kamili. No i już Wam czytam, co tutaj nam napisała. Cześć Sami, nazywam się Kamila, mam 14 lat, rysuję odkąd skończyłam 6 lat. Swoją pracę wykonałam w programie Ibis Paint X. Jeżeli moja ilustracja znajduje się na filmie, to bardzo dziękuję za wybranie właśnie jej. Oto moja postać. Ali to 23-letnia dziewczyna z nietypowym dla ludzi wyglądem. Ma długie, lśniące włosy w kolorach oceanu. Na całym jej ciele można znaleźć liczne miejsca, na których to zamiast skóry znajdują się niebieskie łuski. Lecz najciekawszą rzeczą w jej wyglądzie są zdecydowanie oczy. Nie ma w nich tęczówek ani źrenic. Jedynie dwie drobne rybki pływające w jej lewym oku. Mimo to Ali ma doskonały wzrok. Jest pół człowiekiem, pół syreną, ale zamiast ogona ma coś na wzór nóg połączonych płetwami. Jest księżniczką oceanów, która pomaga wszystkim morskim stworzeniom. Mam nadzieję, że Ali Ci się spodobała. Pozdrawiam. Bardzo Ci dziękuję, Kamila, za Twój rysunek i jak widzisz, udało się dostać do tej głównej części. Bardzo spodobały mi się kolory, jakie tutaj zamieściłaś. No właśnie to połączenie takie, że przechodzą po prostu te włosy pomiędzy takim morskim zielonym a niebieskim i w ogóle wszystko jest takie błyszczące. Tak jakoś do mnie przemówiła Twoja postać, no i fajnie w ogóle, że wpadłaś na pomysł, że w jednym oku są te dwie rybki. Ja kiedy zobaczyłam tę pracę po raz pierwszy, to się tak zastanawiałam, co ona tutaj ma, jakieś plamy, czy nie wiem, coś dziwnego, ale kiedy zbliżyłam, to faktycznie są tam rybki. Więc w swojej pracy również musiałam je narysować, tylko mi wyszły troszeczkę większe, więc to białko dużo bardziej zakryły. Ogólnie na swojej wersji dołożyłam też tło, bo jakoś tak było dla mnie zbyt biało, ale Twoja praca jest jak najbardziej taka schludna, czysta. Podobają mi się też jej rumieńce na policzkach. No i możesz zobaczyć, jak wygląda moja wersja Ali.
Kolejny rysunek dostałam od Dune. Mam nadzieję, że Twoją nazwę tak się czyta. Pisze się Dune. Jeżeli coś przekręciłam, to możesz mi dać znać w komentarzu. Już Wam czytam, co nam tutaj napisał. Bo troszkę długi ten mail, także słuchajcie. Cześć Sami, mam na imię Dune i mam 14 lat. Już kiedyś wysyłałem Ci pracę, a dokładniej w tematyce chmur. Nie rysuję długo oraz nie robię tego jakoś pięknie, ale w tej serii bardzo podoba mi się pisanie historii postaci, co mi wychodzi znacznie lepiej niż część rysowania. Napisałem dość obszerną historię, więc nie przedłużając, zapraszam do czytania. Za życia nazywałam się Aurelia, jednak teraz noszę przydomek Aqua. Jednak co się stało, że nie jestem już w świecie żywych? Urodziłam się inna od wszystkich. W mojej małej, ukrytej w lesie wiosce każdy musiał posiadać ciemnobrązowe, a wręcz czarne włosy i jak najbardziej jaskrawe oczy. Moje rude ubarwienie włosia, dziwna jak na człowieka źrenica i w dodatku czarna tęczówka, nie pasowałam do nich. Moja mama od zawsze ukrywała mnie w domu, ponieważ nie chciała mnie stracić. Do czasu. Mój wygląd to nie była jedyna rzecz, która mnie wśród nich wyróżniała. W wieku 5 lat odkryłam, że urodziłam się jako jedyna osoba, która potrafi władać żywiołem. Dokładniej byłam magiem wody. Kiedy ukazałam to mamie, przeraziła się i zgłosiła to odpowiednim władzom. Zostałam wygnana. Musiałam opuścić mój rodzinny dom. Błąkałam się tak przez 10 lat, żyjąc z leśnych owoców i noce spędzając w lisich norach. Pewnego razu zobaczyłam piękne jezioro, które mieniło się i wrzało. Postanowiłam do niego podejść. Gdy byłam już dość blisko, przypomniałam sobie legendę, którą babcia opowiadała mi wiele razy. Brzmiała ona tak. Jeżeli kiedykolwiek zobaczysz błyszczące jezioro w środku lasu, uciekaj prędko do swojego gaju. Jest ono tylko przykrywką złej czarownicy, co czeka, aby zamknąć cię w swej piwnicy. Nie wierzyłam w te bajki, sądziłam, iż to tylko głupia bajka do straszenia dzieci, aby nie chodziły same po lesie. Czułam, jak ktoś wpycha mnie do wody. Niestety, nie wychodziłam nigdy z domu za dziecka, nikt nie nauczył mnie pływać. Straciłam przytomność, jednak po pewnym czasie obudziłam się. To syreny. Podarowały mi opaskę Aisho, czyli atrybut, dzięki któremu prawdziwi ludzie mogą oddychać pod wodą. W moje włosy wplotły również pasemka z figurkami w kształcie rybek, które miały za zadanie utrzymywać moją urodę przez wiele tysięcy lat, czyli atrybuty, które powodowały niestarzenie się. Uratowały mi życie, jednak nie za darmo. Aby spłacić swój dług, miałam przez najbliższe kilka stuleci bronić ryb, które pływały w tej wodzie. Jak się okazało, nie mogłyśmy się zbliżać do niego, ponieważ były wieczne polowania na stworzenia morskie w owym jeziorze.
Syreny oznajmiły też, że z każdą pełnią księżyca w tym jeziorze woda błyszczy. Miały rację. Jak się tu znalazłam, widziałam migające drobinki, jakby ktoś posypał je brokatem. Moją codzienną rutyną stało się wykorzystywanie swojej inności do obrony niewinnych. Tak naprawdę cieszyłam się, że jestem wyjątkiem. Mogłam udowodnić światu, że inny nie znaczy gorszy. Moja historia powstała dlatego, aby ukazać innym, że tak naprawdę nie wygląd znaczy o tym, jaki jest człowiek, tylko to, czy jest w stanie się poświęcić dla innych. Chciałem pokrótce przedstawić ludziom dość częsty problem naszego społeczeństwa. Jeżeli nie wyglądasz jak inni, jesteś brany za gorszego. Nie, nie jesteś. Najlepiej być sobą i nie zmieniać się dla innych. Wyglądaj tak, jak sam się czujesz ze sobą dobrze. Dziękuję Ci, Dune, za Twojego maila i no naprawdę bardzo spodobała mi się Twoja historia, ale też rysunek. Ukazałeś Aurelię w takiej naprawdę ciekawej pozie i dołożyłeś też dosyć sporo szczegółów. Ja swoją wersję zrobiłam w nieco krótszym formacie, takim bardziej A4 i kompozycji otwartej. Ty tutaj, jak widzę, masz zamkniętą. Ale dobra, tak prezentuje się moja wersja Aurelii. Nadeszła pora na trzecią pracę i dostałam ją od Makreli. I pamiętam, że rysunek Makreli już kiedyś chyba odwzorowywałam, ale kiedy zobaczyłam tę wersję do ryb, to stwierdziłam, że muszę ją odtworzyć, bo jest zarąbista. Także już Wam czytam, co nam napisała. Boberek tu Makrela i ewidentnie temat, którego nie mogłam nie narysować. Na samym wstępie muszę wspomnieć, że moja postać o imieniu Moani z całą pewnością nie jest syreną. Jej kończyn nie widać, ale w tej sprawie trzeba uwierzyć mi na słowo, że za bardzo nie różnią się od tych ludzkich, nie licząc pokrywających ich łusek oraz błon pławnych pomiędzy palcami. Jej skóra jest szara, a łuski fioletowo-różowe. Na ramieniu ma dwie blizny i jeszcze jedną przecinającą jej granatowe usta. Ma bardzo płaski nos i dość duże żółte kocie oczy. Nie ma brwi, za to łuk brwiowy jest mocno zarysowany. Na jej turkusowych włosach umieszczona jest perłowa ozdoba. W miejscu ucha ma coś przypominającego płetwę. Jest to tak cienkie w miejscach pomiędzy tymi wypukłościami, że aż trochę przezroczyste. Moani żyje w morskich głębinach i lubi otaczać się błyskotkami. Jest chytra i przebiegła. Stała się samozwańczą królową jej gatunku, choć jest dość surowa i każe swoim poddanym przynosić dla niej z wraków statków kosztowności, udało jej się stworzyć wierną społeczność, która dzięki niej stała się wystarczająco silna, by stawić czoła niebezpieczeństwom czyhającym w głębinach. Mam nadzieję, że obrazek, jak i krótka historia opisująca Moani się podobała. Rybie pozdrowionka dla wszystkich. No i zostawiła nam tutaj również Instagram do siebie, także zostawię Wam go w opisie, tak jak zawsze.
No powiem Ci, Makrela, że tutaj przeszłaś samą siebie. Ta postać jest taka megaśna, no kurczę, jak ja na nią patrzę i w ogóle na te kolorki tutaj wokół, to budzi trochę strach, ale no jest taka słodziutka, taka okrągła, no generalnie super praca. Ja w swojej wersji zrobiłam ją w bardzo podobnej pozycji, więc również nie dorysowywałam jej kończyn, w sensie błonek pomiędzy palcami. Zostawiłam ją tak, jak jest. No i tak się prezentuje już moja wersja Moani. I dobrnęliśmy już do ostatniej pracy, którą dzisiaj odtworzę. Dostałam ją od Mileny. Napisała nam tak. Hej Sami, jestem Milena, mam 10 lat i rysowaniem tak na poważnie zajmuję się od roku. Mój rysunek zrobiłam suchymi pastelami. Mam nadzieję, że wybierzesz mój rysunek do odcinka. Nie przedłużając, piszę. Dziewczyna na rysunku ma na imię Sirena. Urodziła się w małym domku nad oceanem ryb. Jej mama od dziecka powtarzała, że nie wolno jej wchodzić do oceanu, bo działy się tam straszne rzeczy. Gdy dziewczyna skończyła 15 lat, zapragnęła wręcz wejść do oceanu. Sirena weszła do niego, gdy mama patrzyła w inną stronę. Ocean zaczął wciągać ją do środka. Mama, gdy to zobaczyła, zaczęła biec do Sireny, ale już było za późno. Jej skóra powoli i w niektórych miejscach zamieniała się w łuski. Jej dotychczas piękne żółte włosy skamieniały na niebiesko-zielone, a jej nos powoli zanikał i zamieniał się w nozdrza. Po tym wydarzeniu Sirena zmieniła się coraz bardziej w rybę. W oceanie została do końca swojego życia, a jej mama nieustannie płakała przez długie lata. Sorry, że taka długa historia, proszę Cię, powiedz mi, nad czym muszę popracować. Pozdrawiam Ciebie i widzów. Dziękuję Ci, Milena, za Twoje zgłoszenie. Historia tak naprawdę nie jest wcale taka długa, zobacz, jak szybko ją przeczytałam. Bardzo spodobało mi się to połączenie morskiego z żółcią, tak fajnie po prostu przykuwa uwagę. No i w ogóle taka ciekawa fryzura, poszarpana trochę z przodu. Kolorowanie na Twoim rysunku bardzo mi się podoba, właśnie tymi pastelami super sobie poradziłaś. Natomiast myślę, tak patrząc na ten line art, na konturowanie, żeby coś bardziej zaznaczyć, aby po prostu wybić jakąś część, którą chcesz uwzględnić tak bardziej na rysunku, w sensie typu oczy albo, no nie wiem, ten naszyjnik, czy też włosy, żeby to jakoś tam bardziej zaznaczyć. Kompozycja kolorów jest zdecydowanie mega fajna, także tutaj nie masz się o co martwić. No i myślę, że jeżeli będziesz rysować tak postacie, będziesz ćwiczyła właśnie ze zdjęć czy z natury, to jeszcze lepiej będzie Ci wychodzić anatomia. Ja swoją wersję zrobiłam troszkę przekręconą, nie tak bardziej na wprost. No i moja wersja Sireny prezentuje się właśnie tak.
Ok, w tym odcinku to jeszcze nie wszystko. Tutaj możecie zobaczyć swoje prace, które również wysyłaliście mi do tego odcinka. I tak jak Wam wspominałam na początku, nie jestem w stanie tutaj umieścić wszystkich, bo byłoby po prostu za długo, ale oczywiście za wszystkie serdecznie dziękuję, no i czekam na kolejne zgłoszenia. No bo właśnie za 2 miesiące, czyli pod koniec sierpnia, już będzie końcówka wakacji. Tematem będzie muszla, także możecie stworzyć swoją oryginalną postać, uwzględniając tematykę muszli i do niej dołączyć jakiś swój opis albo historię. Wszystkie szczegóły macie na dole w opisie, tam jest również e-mail, na którego należy wysyłać tę pracę, abym mogła poszukać jej na odcinek. My widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9, więc do zobaczenia i pa!